Dzień dobry, nazywam się Piotr Szymczyk, pracuję w Katedrze Biocybernetyki i Inżynierii Biomedycznej na A G H. Chciałem Państwa zaprosić na moją prezentację. Tematem mojego wystąpienia będzie system profilaktyki i kontroli zakażeń o wysokiej zaraźliwości w placówkach opiekuńczych. Obecna pandemia spowodowała, że system profilaktyki i kontroli zakażeń o wysokiej zaraźliwości w placówkach opiekuńczych stał się bardzo potrzebny i ważny. Wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja w placówkach opiekuńczych, które niestety nie są przygotowane na tego typu kryzys. Pensjonariusze w takich placówkach to osoby o, w podeszłym wieku z wieloma chorobami. Nie istnieją procedury, nie ma przeszkolonego personelu w dostatecznej ilości i nie istnieje system ochrony całościowy. Bardzo dużo pensjonariuszy i personelu zaraża się, jeżeli koronawirus dostanie się do placówki. Szacuje się, że jest to do siedemdziesięciu procent osób znajdujących się w takim obiekcie. Bardzo duża ilość pensjonariuszy ciężko choruje i niestety również umiera. Szacuje się, że może to być nawet do dwudziestu procent. Profilaktyka i kontrola zakażeń w tych placówkach oprócz koronawirusa może być wykorzystywana również do przeciwdziałania rozprzestrzenianiu się zakażenia rotawirusów, norowirusów, pneumokoków, grypy, a także świerzbu. Chciałbym Państwu przedstawić główny zespół badawczy zajmujący się tym projektem. Pan profesor Piotr Heczko z Uniwersytetu Jagiellońskiego, z Collegium Medicum, z Katedry Mikrobiologii jest kierownikiem całego zespołu. Głównym wykonawcą ze strony Uniwersytetu Jagiellońskiego jest pani profesor Jadwiga Wójkowska-Mach, która również pracuje w Katedrze Mikrobiologii. Ponieważ projekt jest realizowany jako konsorcjum uczelni i firmy prywatnej, od strony konsorcjanta biznesowego pracuje w tym projekcie pan doktor Wiesław Latuszek-Łukasiewicz z medycyny praktycznej. Ja, jak już wspominałem, pracuję na Akademii Górniczo-Hutniczej w Katedrze Biocybernetyki i Inżynierii Biomedycznej i zajmuję się w tym projekcie częścią systemu elektronicznego.
W ramach systemu profilaktyki i kontroli zakażeń można wyróżnić cztery jego elementy. Pierwszy element to są szczegółowe, to jest szczegółowe rozpoznanie zagrożeń obecnych w czasie pandemii oraz analiza przyczyn niepowodzeń i ich uwarunkowań. Drugi element to jest przygotowanie na podstawie tej analizy schematów, planów, protokołów i zasad postępowania w przypadku zagrożenia epidemiologicznego i w innych sytuacjach kryzysowych. Kolejny element to jest certyfikowany program ciągłych szkoleń dla personelu i również platforma edukacji zdalnej oraz materiały edukacyjne. I ostatni element, chociaż nie najmniej istotny, to elektroniczny system monitorowania do szybkiego wdrażania postępowania przeciwepidemiologicznego, który chcia-, o którym chciałbym Państwu więcej powiedzieć. Elektroniczny system nadzoru epidemiologicznego składa się przede wszystkim z bransoletek, indywidualnych bransoletek noszonych przez każdego z użytkowników, i to zarówno pensjonariuszy, jak i personelu oraz gości odwiedzających pensjonariuszy, czyli wszystkich, którzy się znajdują w danym obiekcie. Drugi element to są sensory, to są tak zwane beacony montowane przy, w miejscach szczególnych, takich jak przejścia, magazyny, na przykład umywalki czy miejsca dezynfekcji. I działanie tego systemu będzie polegało na tym, że jeżeli dwie bransoletki dwóch różnych użytkowników zbliżą się do siebie, czyli ci użytkownicy zbliżą się do siebie, to zostanie wykryty taki kontakt i zarejestrowany poprzez węzły komunikacyjne, które tu są pokazane w sposób schematyczny na rysunku, poprzez sieć zostanie to, ta informacja przekazana do komputera centralnego. Również informacja na temat zbliżenia się użytkownika, w szczególności jego bransoletki do sensora, również zostanie zarejestrowana. Może to być interpretowane w ten sposób, że dana osoba podeszła do umywalki i na przykład umyła ręce, czy wykonała w innym miejscu jakąś istotną inną czynność. Komputer centralny będzie zbierał wszystkie informacje i pozwoli na analizę oraz bieżące alarmy związane z różnymi sytuacjami.
System elektroniczny jest dosyć złożony i posiada szereg cech. Ja chciałbym wspomnieć tylko o niektórych, wydaje się, ważnych. Jedną z istotnych własności tego systemu jest możliwość pracy w czasie rzeczywistym dwadzieścia cztery godziny na dobę. System automatycznie wykrywa, rejestruje i również klasyfikuje kontakt. Bransoletka posiada również wbudowaną sztuczną inteligencję, która umożliwia właśnie klasyfikowanie danego kontaktu. Jest możliwe bieżące sprawdzanie stosowania procedur poprzez rejestrowanie, czy dany użytkownik znajdował się w jakimś miejscu, na przykład w bezpośredniej bliskości umywalki, co mogłoby świadczyć, co też świadczy być może o tym, że te ręce zostały przez niego umyte. System umożliwia również alarmy i powiadomienia w sytuacji, kiedy bransoletka wykryje jakąś niepożądaną bądź też niebezpieczną sytuację, na przykład upadek pacjenta, może powiadomić personel o takiej sytuacji, a personel dzięki tej informacji może podjąć stosowne działania. Możliwa jest również szybka i bezbłędna analiza zgromadzonych danych o kontaktach i podjęcie stosownych działań w danej sytuacji epidemiologicznej. Bieżąca lokalizacja użytkownika umożliwia szybkie odnajdywanie danego użytkownika w obiekcie, co w przypadku na przykład ewakuacji jest bardzo, bardzo istotne. Możliwe jest też śledzenie aktywności użytkownika, czyli rozpoznanie przez sztuczną inteligencję, o której już wspominałem, zaimplementowaną w bransoletce, czy dany użytkownik śpi, leży, chodzi bądź też siedzi. Przez to możemy jak gdyby lepiej poznać jego aktywność i ta informacja jest, myślę, cenna dla lekarzy. Również jest możliwa rejestracja wybranych parametrów życiowych użytkownika bransoletki, co daje również wiele informacji dla lekarza. Na koniec chciałem podsumować moje wystąpienie. Referat dotyczył systemu profilaktyki i kontroli zakażeń o wysokiej zaraźliwości w placówkach opiekuńczych. System ten jest projektowany i być może kilka razy się przejęzyczyłem, mówiąc w czasie teraźniejszym o nim. Proszę mi to wybaczyć. Natomiast system jest projektowany i będzie, mam nadzieję, w miarę szybko dostępny.
Gdyby Państwo mieli jakieś pytania albo mogłaby, można by było podjąć współpracę, to zapraszam. Dane kontaktowe są podane poniżej. Bardzo dziękuję Państwu, że zechcieliście Państwo wysłuchać mojego referatu. Mam nadzieję, że był ciekawy. Chciałbym podziękować organizatorom kongresu oraz szczególnie panu profesorowi Adamowi Libertowi za możliwość wygłoszenia tego referatu. Chciałbym życzyć wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowia w tych ciężkich czasach. Dziękuję bardzo. Do widzenia.